Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was bardzo serdecznie na booktag, który stworzyła dla mnie Karolina, Books Are My True Love. Pod filmem macie link do jej profilu na Instagramie. Jest to booktag związany z piosenkami Krzysztofa Krawczyka. Ja osobiście uwielbiam piosenki z dawnych lat i Karolina, czyli twórczyni tego tagu, o tym dobrze wie, dlatego bo ja kocham piosenki, takie stare polskie piosenki właśnie Krzysztofa Krawczyka, Ireny Santor, Anity Lipnickiej, Edyty Geppert, Lady Pank, Perfect. No to są moje klimaty, ja kocham takie piosenki. Ja znam je na pamięć. One dla mnie mają naprawdę taki sentymentalny wydźwięk. One mają dla mnie sens. Ja nie mówię, że te nowsze piosenki, które są wydawane teraz, nie mają sensu. Oczywiście, że mają, natomiast no, dla mnie tamte piosenki mają taki swój klimat, który bardzo, bardzo lubię. Ja oczywiście pod filmem wrzucę Wam ten tag, żebyście mogli sami sobie na te pytanie odpowiedzieć. Tutaj mam 7 piosenek Krawczyka i do tych piosenek dopasowane są pytania związane z książkami. W związku z tym, że jest to booktag, to chciałabym nominować 3 osoby: Bukcie, czyli Weronikę, Madzię Getbooki oraz Karolinę Karateusz. Więc ja już nie będę przedłużać. Zaczynamy. Pierwsza piosenka to Parostatek, czyli książka z motywem podróży, przygody, którą każdy powinien poznać. Ja ostatnio poznałam losy Morrigan Crow, czyli Nevermoor. I jest to książka, która zapoczątkowała moją miłość do tej serii. Ja oczywiście jeszcze nie sięgnęłam po tom drugi i trzeci, natomiast już wiem po tym tomie, że będzie to jedna z moich ukochanych serii. Mamy tutaj Morrigan, która ma 11 lat, ona jest nazywana przeklętym dzieckiem, dlatego, bo według niej samej, jak i innych, jakby na miasteczko, w którym mieszka, sprowadza nieszczęścia. To, co złego się dzieje, to wszyscy przypisują właśnie tej dziewczynce. I drugim powodem, dlaczego ta dziewczynka jest przeklęta, to to, że ona wieczór przesilenia powinna umrzeć. No i oczywiście ona nie umiera, jak możecie się domyślić. Trafia do Nevermooru, do wolnego stanu i tam jakby odradza się na nowo, jej jakby życie nabiera barw. Jest to jak dla mnie prześwietna książka. Pokochałam bohatera po prostu od samego początku i nie mogę się doczekać, kiedy sięgnę po tom drugi. I oczywiście jest to książka z motywem przygody i podróży. Druga piosenka to Bo jesteś Ty, książka wyjątkowa, która zapada w pamięć. I tutaj wybrałam sobie książkę pod tytułem Tipi i ja. Jest to książka, która została okrzyknięta przeze mnie jedną z najlepszych książek roku 2020. Mamy tutaj bliźniaczki syjamskie, które pokazują nam, czym jest siostrzeństwo, czym jest walka o swoje marzenia, czym jest walka o przyjaźń, o taką normalność, czym są jakby takie nasze problemy w obliczu tych problemów, z jakimi jakby muszą borykać się te bliźniaczki. Ta książka jest napisana w formie wiersza, natomiast absolutnie nie musicie się tą formą przejmować, bo to tylko tak źle brzmi, a czytać to naprawdę rewelacyjnie. Ja jak skończyłam czytać Tipi, sięgnęłam po Kasieńkę oraz My dwie, My trzy, My cztery i uważam, że Sara Crossan jest jedną z moich ulubionych autorek i nie mogę się doczekać kolejnych książek, jakie zostaną wydane w Polsce. Trzecia piosenka to Za Tobą pójdę jak na bal, autor, po którego książki sięgasz bez zastanowienia, bo wiesz, że Cię nie zawiodą. I w tym przypadku jest oczywiście mój ukochany Jakub Małecki, czyli autor takich książek jak Rdza, jak Horyzont, jak Nikt nie idzie, jak Ślady, Historie podniebne czy Saturnin. Jest to autor, przy którym nie spodziewałam się, że aż tak po prostu osiądzie w moim sercu, że będę jakby właśnie sięgała po jego książki bez zastanowienia, bo wiem, że mnie nie zawiodą. I tak było przy wszystkich tytułach, nie mogę się doczekać kolejnej książki, która prawdopodobnie ma wyjść na jesieni tego roku, tak mi się wydaje, jak nie, to proszę mnie poprawić. Natomiast jestem niesamowicie szczęśliwa, że zapoczątkowałam swoją przygodę z Małeckim, to był jak dla mnie strzał w dziesiątkę. Czwarta piosenka to Chciałem być, bohater, który spełnia swoje marzenia, niczego nie żałuje i jest dla Ciebie inspiracją. I tutaj dałam może troszkę kontrowersyjną bohaterkę, w tym przypadku jest tutaj Evelyn Hugo z książki Taylor Jenkins Reid, Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Jest to jakby bohaterka, która jest ikoną kina, która no po trupach do celu dopięła swego, natomiast ona wiedziała, kim chce zostać i ona do tego dążyła. Ona chciała spełniać swoje marzenia i te marzenia spełniła. Jest dla mnie inspiracją nie w tym przypadku, żeby dojść po trupach do celu, ale jakby jest inspiracją w tym przypadku, że dopięła swego, że spełniła swoje marzenia, że została tym, kim chciała zostać. I ona jest aktorką, a moją największą pasją już na zawsze pozostanie aktorstwo. Ja jakby grałam w teatrze 5 lat, ja miałam wybierać się na studia aktorskie, natomiast mój teatr rzeszowski mnie zatrzymał w mieście. Moje losy z teatrem potoczyły się tak, a nie inaczej, że no musiałam zrezygnować z jakby takich pobudek prywatnych. Natomiast ja wciąż jeżdżę do warszawskich teatrów na spektakle i no uwielbiam to niesamowicie i po prostu rozumiem, z czym musiała borykać się Evelyn i wiem, jakby staram się po prostu ją zrozumieć i naprawdę jest to jedna z moich ukochanych bohaterek książkowych. Piąta piosenka to Mój przyjacielu, bohater, który zaufał niewłaściwej osobie. Tutaj miałam pewien problem, bo zastanawiałam się, jaki bohater zaufał jakby niewłaściwej osobie.
I nie wiem, czy to jest dobry wybór, natomiast wybrałam tutaj chłopca z latawcem. I Hasan tak bardzo ufał Amirowi. Ufał mu bezgranicznie, uważał go za swojego najlepszego przyjaciela. A Amir postąpił w taki, a nie inny sposób. Po prostu sprawił, że serce Hasana rozwaliło się na milion kawałków. Nie wiem, czy to jest dobry przykład, natomiast ja sobie tak to interpretuję. Wiadomo, że wy możecie historię Amira i Hasana interpretować na swój własny sposób. Ja uważam, że Hasan po prostu no, bardzo Amirowi ufał i no, to zaufanie jakby nie było skierowane do tej właściwej osoby. Szósta piosenka to Ostatni raz zatańczysz ze mną, bohaterowie, którym nie dane było szczęśliwe zakończenie. Tutaj wybrałam sobie po prostu książkę, która do dnia dzisiejszego siedzi mi w głowie, czyli to, co zostawiła. Nie będę tutaj mówiła, którym bohaterom i w jaki sposób to życie potoczyło się tak, a nie inaczej, że nie było one szczęśliwym zakończeniem, bo byłby to spoiler, to taki dość duży. Natomiast z całego serca zachęcam Was przy okazji tego tagu do sięgnięcia po tą książkę, po to, co zostawiła. Jestem po prostu oszołomiona tą książką, jakby oszołomiona tym, co wydarzyło się w życiu tych bohaterek, czyli Klary i Izabel. Mamy szpital psychiatryczny, mamy Klarę, która trafiła do tego przytułku, dlatego, bo zakochała się w nieodpowiednim mężczyźnie, a tam ulokował ją jej własny ojciec, więc kochani, sięgnijcie po tą książkę koniecznie. Możecie mi zaufać w tym przypadku, że ta książka nigdy w życiu już Wam z głowy nie wyjdzie. Obiecuję Wam to i myślę, że no, niektóre osoby zarwą nawet nockę, żeby poznać zakończenie tej książki. I ostatnia piosenka, czyli Byle było tak, książka, która jest jak żadna inna. I ja w tym przypadku wybrałam sobie Anię z Zielonego Wzgórza. Ja pokochałam Anię w wieku 23 lat. My w podstawówce miałyśmy takie zgrzyty, nie było między nami chemii, jeśli chodzi o mnie, a o Anię z Zielonego Wzgórza. Natomiast sięgnęłam po tą książkę jako już osoba dorosła, która jakby na nowo odebrała te przygody Ani i pokochała całym sercem. Nie mogę się doczekać, kiedy sięgnę po kolejne losy Ani z Zielonego Wzgórza i myślę właśnie, czy nie nagrać nawet vloga czytania wszystkich tomów Ani. No zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Mam nadzieję, że taki materiał u mnie na kanale się pojawi. Nie wiem kiedy, natomiast mam nadzieję, że uda mi się to po prostu zrealizować. Zobaczymy. Natomiast ta książka jest jak żadna inna, dlatego, bo opowiada historię rudowłosej dziewczynki, która jest tak rezolutna, tak urocza, ma takie przygody, że my mamy ochotę tą Anię przytulić. Ta książka jest po prostu wyjątkowa w swej prostocie, wyjątkowa w tym swoim klimacie, wyjątkowa w bohaterach. Jest po prostu idealna. I to tyle, jeśli chodzi o ten booktag. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie ochotę, to możecie odpowiedzieć na wszystkie 7 pytań pod filmem w komentarzu. Natomiast jeśli Wam się nie chce odpowiadać na wszystkie pytania, możecie odpowiedzieć na to ostatnie, czyli jaka książka jest według Was jak żadna inna. Bardzo dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!